Witajcie w kolejnym nagraniu. Prosiliście, więc jest. Coś tu przygotowałem. Jakąś stertę małą narzędzi. Tak jak tytuł filmu wskazuje, dziesięć najważniejszych narzędzi ręcznych. Dzisiaj, uwaga, narzędzia ręczne, nie elektronarzędzia, nie maszyny. dziesięć najważniejszych narzędzi ręcznych, które używam na co dzień. Od czego zacząć? Hmm, od czego by tu zacząć? Nie będę mówił o takich rzeczach jak oczywiście okulary, yy, różnego rodzaju ochronniki. To jest rzecz oczywista. Może trochę trasowania. Kątownik. Ja używam e, hultaforse. Hultaforse, tak. Takiego oto kątownika. On już jest trochę zużyty, no już trochę go mam. Także ma skalę do siedemdziesięciu dziewięciu centymetrów. No można powiedzieć do osiemdziesięciu. Z jednej strony, z drugiej strony siedemdziesiąt trzy. Tutaj szkoda, że nie ma tej skali, niestety, ale kąt do takiej ciesielki, do gdzieś tam trasowania takiego pobieżnego, z grubsza, super sprawa. To jest pierwsza rzecz. Drugi kątownik, jak już jesteśmy przy kątownikach, to jest kątownik nastawny. Ja mam akurat trzy takie kątowniki najróżniejszej, różnej długości i właściwie wielkości. Akurat to mogę pokazać, bo na ten temat też było dosyć sporo pytań. One tak wyglądają. To są mały, średni i duży. O tych kątownikach może coś. Ponieważ było kilka pytań odnośnie, czy one trzymają kąt, czy nie. Szczerze mówiąc, nie wiem. Ostatnio sprawdzałem ten duży. Sprawdzałem no, przy okazji robienia czegoś, trasowania i tu, aha, przy stopniach. Kiedy odrysowywałem przez wszystkie stopnie, chciałem odrysować linię. No i niestety kąta nie trzymał. Nie wiem dlaczego. Podobno trzeba tutaj coś przeszlifować, nie wiem, o co chodzi. W każdym razie ja ich nie używam do tego, żeby trzymały kąt, bo do tego mam inne kątowniki albo inne sposoby na sprawdzanie kąta. Natomiast używam ich do dwóch rzeczy. Po pierwsze do trasowania na głębokość, czyli załóżmy, że tu mam coś do zmierzenia, ustawiam sobie, blokuję i mam określoną głębokość. Tak, oczywiście one wszystkie działają. Mam jeszcze jeden, może nie kątownik, ale taki przymiar To się nazywa rzekomo multiwinkiel. Coś w tym rodzaju. To tak to wygląda. Pewnie widzieliście w niektórych filmach, gdzie go używam. Ma skalę do, od jednego do piętnastu centymetrów i później szesnaście do trzydziestu, do trzydziestu. Druga skala, ja nawet nie wiem, po co to jest. No w każdym razie jest. Jest też jakieś tam oczko z poziomicą i oczywiście można go też jakby zamienić. To teraz już nie będę go rozkręcał, można go ustawić jako kątownik tutaj w ten sposób, czyli będzie takie T po obu stronach albo po jednej stronie. Ale ja używam głównie ich do mierzenia głębokości, czyli dlaczego mam trzy? No właśnie, dlaczego aż tyle? Ponieważ jak na przykład odmierzam coś, coś trasuję i mam jeden wymiar, który muszę przenosić cały czas na elementy jakby powtarzalne, a mam tych wymiarów kilka, dwa, trzy, czasami więcej, to wtedy ustawiam na jednym ustawiam jedną wartość, na drugim drugą, na trzecim i tak dalej, i tak dalej. To jest na temat jakby jednej funkcji. Kolejna funkcja to jest mierzenie, trasowanie też na określony wymiar, żeby, ja nie wiem, niektórzy robią, ja czasami też tak robię, czyli palcem trzymam, nie wiem, czy to, czy tutaj to pokazać, no znowu tutaj będzie to, palcem trzymam w ten sposób, robię kreskę i tak dalej, ale to jest takie, no wiadomo, z grubsza mało dokładne. To jest to. Kątów mówię, nie sprawdzałem, bo mnie to akurat nie interesuje. Pod względem jakby funkcjonalności, czyli trasowania, głębokości trasowania są świetne, rewelacyjne. Pierwsza, jedna sprawa, którą trzeba zrobić, trzeba oszlifować krawędzie. To są kątowniki Bahco. Trzeba oszlifować krawędzie, ponieważ są dosyć ostre. Nie wiem czemu, ale no można tutaj sobie zrobić krzywdę przez nieuwagę. Tak samo narożniki. Ja jeszcze tego nie zrobiłem, nie miałem czasu. Jesteśmy przy kątownikach, to następną sprawą będzie kątownik japoński, który używam też przy, i przy drobnych rzeczach, i przy większych. Na przykład też widzieliście go w użyciu, jak robiłem klatkę schodową, ten cały budynek. Tam bardzo dużo go używałem do przenoszenia wymiaru. Muszę sobie jakąś belkę tutaj wziąć. O, tutaj mam coś.
Do przenoszenia wymiarów z jednej ścianki na drugą i tak dalej, żeby na przykład odrysować wymiar w koło belki, czy na przykład do odrysowania czopów i tak dalej. To jest ta sprawa. Skalę tu jakoś ma. Tutaj jest jedna rzecz, która mnie strasznie irytuje. Jest jakaś skala odwrócona. Nie wiem, teraz już nie pamiętam, ale zawsze mi to przeszkadzało. Aha, chodziło o to, że skala zaczyna się tutaj od pół centymetra, pięć milimetrów jest jakby wolnej przestrzeni. Nie wiem, po co to jest. Widocznie jakiś, ktoś kiedyś miał jakiś zamysł. Kąt czterdzieści pięć stopni, super jakby, że tak powiem, wiarygodny. Do tego kąta można czterdzieści pięć, można ustawić na przykład tarczę piły formatowej. To jest ta sprawa. Myślę, myślę, że na temat kątowników to już będzie chyba wszystko. E, następna sprawa to są dłuta. Oczywiście ja mam tych dłut nawet nie wiem ile, ale te dłuta, e, tych dłut używam najczęściej. Czyli to są dłuta dosyć szerokie. E, wąskich dłut raczej nie używam. Mam też nawet do sześciu milimetrów czy czterech, ale nie używam ich. Używam te szerokie, ponieważ no, głównie robię takie większe rzeczy i to są akurat dłuto Narexa i jakieś dłuto japońskie. Jakieś, w sensie nie pamiętam nazwy, coś na O. Mam jeszcze dłuta Feldera. Właśnie, tu może na ten temat też mogę coś wspomnieć. O, trochę już wyszczerbione, ale to nic. Dłuta Feldera. Te dłuta kupiłem tak na spróbowanie. Nie wiedziałem, czy one się sprawdzą, czy nie. No, Felder robi głównie maszyny. No nie, nie, nie wiedziałem, że zajmuje się też takimi rzeczami, no ale mówię, dla próby, czemu nie? Akurat z maszyną, z strugarką zamawiałem, no to przyjechało, sprawdziłem. Tych dłut było w komplecie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Od najmniejszego do, to jest największe, dwadzieścia sześć milimetrów. I co się okazało, że dłuta są bardzo dobrej jakości, jednak stal jakby no, na pewno nie dorównuje ta stal stali japońskiej, czy nawet Narexowi. Narex jest o wiele bardziej wytrzymałym, ma większą wytrzymałość stali. Te dłuta są bardzo ostre po naostrzeniu, bardzo dobrze strugają, zbierają materiał, natomiast są bardzo kruche, czyli no, trzeba uważać. Ja ich używam, bo ja wiem, no, jak na przykład mam Narexa czy inne mam stępione, to te używam awaryjnie i żeby nie czekać, dlatego też mam tyle tych dłut.
E, oczywiście dłuta, wszystkie dłuta, które ja mam, których używam, one są do, e, z użyciem do podbijaka czy pobijaka. E, jak widać, już są lekko zużyte. Bez problemu, bez najmniejszego. Ja mam taki duży młotek, pewnie widzieliście, e, Narexa. No takim młotkiem już można dobre dłuto zniszczyć, ale przy mądrej pracy, jakby bezpiecznie, bezpiecznej dla własnych narzędzi można używać też pobijaka. Kolejną sprawą są miary. No i tutaj jest taka sprawa z tymi miarami, że mam ich chyba z tysiąc. Dlaczego? To jest jakaś tam miara w ogóle pod, podstawowa z, z lokalnego sklepu. Dlatego, że ja miary wymieniam średnio co dwa miesiące. Dwa, może trzy miesiące, zależy od intensywności pracy. E, dlaczego? Ponieważ miary niestety, te tanie miary, czy dobre, drogie miary, one po pewnym czasie przekłamują wymiary, czyli chodzi o ten element z przodu, który jest luźny, on ma tutaj określać grubość tej, tego haczyka jakby, e, dlatego on jest luźny. Po pewnym czasie to się luzuje. Ja takich miar używam bardzo często, praktycznie codziennie, e, nawet kilka mam zawsze przy sobie. E, poza tym, pracując w warsztacie, jest mniejsze ryzyko, że te miary się, powiedzmy, zniszczą. E, tutaj mogę ich dłużej używać. Natomiast na zewnątrz zawsze ta powłoka zaczyna się ścierać, gdzieś tam zaczyna się pojawiać rdza. Te tanie miary to już w ogóle to jest katastrofa. To wystarczy jeden dzień na deszczu i jest miara do wyrzucenia. Dlatego tutaj nie będę się skupiał nad, nad tym, ponieważ uważam, że nie można kupić po tylu latach doświadczenia, które mam, nie można kupić miary, która będzie Wam służyła, nie wiem, pięć lat. Może komuś tam się zdarzyło, ale to są wyjątki jakieś i szczerze mówiąc nie wierzyłbym w to. To jest to. Aha, yy, właśnie, no i na temat miar. Nie warto inwestować w drogie miary. Naprawdę nie warto. To jest rzecz, która jest tania, ona ma być użyteczna i nie musi być droga. Ona, to, że ona będzie droga, to będzie tylko droga i nic Wam więcej to nie da. Nic nie wniesie. Także lepiej kupić tańszą miarę, dobrą, a tanią i po prostu je wymieniać. I nie chować na, na, nie wiem, na czarną godzinę tych zużytych, tylko po prostu wyrzucić i kupić nową. Kolejna sprawa to jest, e, to są strugi. Ja tu wybrałem akurat e, strug gładzik.
I wydaje mi się, że tutaj akurat marka nie ma nic do rzeczy. No to jest dosyć drogi strug, ale ten akurat jest do takich zadań, które na przykład są bardzo delikatne. Miałem taką sytuację, jak robiłem te blaty kuchenne. W jednym miejscu gdzieś klejonka mi uciekła. Nie wiem dlaczego, ponieważ tam były domino, ale coś tam się stało i klejonka się nie do końca spasowała, bo po prostu lekki klawisz. No i tutaj ten strug przyszedł z pomocą i spisał się rewelacyjnie. Cieniutki zbiór, oczywiście on jest ostry, ale można też użyć starego. Ja mam bardzo stare strugi, na przykład, na przykład, wszystko zakurzone, na przykład taki strug. Nie wiem, z którego roku on jest i co to za firma, prawdopodobnie Stanley. No nieważne. W każdym razie stary, ja go odrestaurowałem. Śmiga, jest bardzo poręczny. Jedyny mankament, no to niestety zawsze te stare strugi mają te ustawienia takie kosmiczne, gdzie no, trzeba się trochę pobawić, żeby ustawić ten strug. I to tyle. To są, to jest strug do, do takich prac podstawowych, delikatnych, nie do jakiegoś heblowania zgrubnego czy coś takiego. Absolutnie. Na temat strugów tyle. Kolejna zabawka to są takie, one się nazywają bench dog. I one są oczywiście w różnych rodzajach. Wszystkie generalnie są podobne, jak krążki hokejowe. Super sprawa przy szlifowaniu, przy malowaniu. No właśnie, tutaj jeszcze jest jedna rzecz. Do tego jeszcze można dokupić coś takiego. Ja podejrzewam, że wiele firm to ma. Również to są takie punktowe podkładki. Je oczywiście możemy założyć sobie na, na te krążki. One mają taką tutaj gumową, gumowy materiał antypoślizgowy, czyli one nie będą się ruszać. Im cięższy materiał położymy, tym lepiej. Ale na, czasami malujemy i potrzebne nam jest coś, co nie będzie dotykało żadnej powierzchni, tylko delikatnie, punktowo. Oczywiście ja kiedyś zrobiłem błąd i robiłem jakąś, nie pamiętam już teraz, szafkę i położyłem sosnowe albo świerkowe, e, sosnowy, świerkowy element na tym. No i niestety pojawiły się dziurki, <laughs> dlatego trzeba z tym uważać, ale też fajna sprawa, czasami tego używam.
E, to jest, to jest to. To jest bardzo przydatna rzecz, ponieważ przy szlifowaniu na przykład mamy strugnicę. No fajnie, jeżeli ktoś ma, tak jak ja, no powiedzmy <laughs> zadbaną strugnicę, chociaż tutaj jeszcze dużo, dużo przeszła ta strugnica. Natomiast jeżeli ktoś ma strugnicę na przykład starą albo jakiś stół, który, w którym są wkręty, w którym jest śladowej ilości kleju. Ja na przykład tutaj czuję, że po tym całym klejeniu ostatnim mam takie drobinki kleju i muszę to niedługo się zająć tym, tą strugnicą. Natomiast to wszystko się odbija później na materiale. Im robimy większy, z większego drewna jakąś pracę, to wszystko nam się odbije na, na przykład tak jak teraz leży ta belka, ona, jakbym ją wgniótł, to wszystkie, e, wszystko, co jest na tym stole, łącznie z trocinami, z sękami, które gdzieś tam odprysną i nie, nie widać ich, wszystko się odbije na drewnie. Także fajnie jest tego używać. Ja używam jeszcze takiej maty e, zakupionej w sklepie i, e, i to też mi się e, przydaje. Co dalej? Co mam jeszcze? Mieliśmy to, to, to. Aha. E, piły, piły japońskie. Oczywiście piły to jest temat rzeka, ponieważ tych pił jest w tej chwili na rynku cała masa, zresztą jak zawsze. Tych pił było już trochę na rynku wcześniej, ale no powiem tak, z tego co wiem, Amerykanie, którzy zawsze trzymali swoją stronę, a szczególnie byli z daleka od Japonii, zaczynają karpenterzy używać japońskich pił do wykonywania połączeń na jaskółczy ogon, co nie wiem, czy łatwo im przyszło, czy trudno, musieli przełknąć tą żabę i no, no nie da się tutaj porównać piły, piły japońskiej do piły z północnej Ameryki, która no, też furorę robiła i robi zresztą na całym świecie. Natomiast no, te piły są rewelacyjne. Ja mam ich tutaj cztery, jeszcze mam jedną w pracy. Dlaczego tą akurat wybrałem? Ponieważ tej najczęściej używam. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze przeżyła ze mną bardzo dużo, to jest jedna rzecz. E, nic się z nią nie dzieje. To jest kolejna rzecz, a następna sprawa, kiedyś się napaliłem na zrobienie, na kupienie pił tych najcieńszych grzbietnic. No i co się okazało, nie wiem, czy to będzie widać, jak wyglądają zęby.
Po użyciu tutaj przy twardym drewnie, spotkanie z twardym drewnem, o, oczywiście nie wiem, chyba z dwadzieścia zębów od razu straciła. E, tutaj ostatnio, nie pamiętam coś, aha, stolik do frezarki robiłem i e, okazało się, że spotkałem się z wkrętem, no i cała seria zębów wyszła. Oczywiście jak najbardziej do cięcia małych rzeczy, jakby takich cieniutkich plastrów, które musimy gdzieś tam dociąć, to są rewelacyjne piły. Natomiast zdecydowanie mi łatwiej się tnie tą piłą. Jest to e, narzędzie, którego praktycznie nie odstępuję. Ja mam w pracy drugą taką samą i używam non-stop. Kiedy mam coś przyciąć, nie muszę biegać gdzieś, szukać prądu, yy, naładowanych baterii i tak dalej. Mogę sobie wziąć tą piłę, czy na dachu, czy gdziekolwiek indziej. Jedna rzecz tylko mi brakuje, to jest super sprawa, żeby gdzieś sobie przyczepić na magnes, bo jak się, nie wiem, wchodzę na przykład na dach, no to ciężko zabrać wszystko i a szczególnie taką piłę, która jest ostra, trzeba ją z daleka jakby od siebie trzymać, także coś będę musiał pomyśleć, nie wiem, może do nogi, może nie wiem, nie wiem, co, co, coś na magnes, żeby po prostu tą piłę przyczepić, wziąć resztę rzeczy i iść na przykład na dach. I wydaje mi się, że ostatnią rzeczą, może absurdalną, może, może śmieszną, może nie, ale dla mnie bardzo poważną sprawą jest to oto bajeranckie urządzenie. Jest to ostrzałka do ołówków. Oczywiście ołówki, no to jest podstawa, tak? E, może, no właśnie, tutaj to potraktujmy to jako jedna rzecz. Tą ostrzałkę dostałem od żony kilka lat temu. E, firma Petis. Nie wiem, nigdy nie sprawdzałem firm, ale powiem tak. Baterie, tu są raz, dwa, trzy, cztery, cztery paluszkowe baterie. Wytrzymują około ośmiu miesięcy. Rewelacja. Mam drugą, też którą dostałem od żony, którą zabieram do pracy, ale już jest inna. No i tam baterię średnio co trzy tygodnie muszę wymieniać, też cztery paluszki. Ta osiem miesięcy działa bez zarzutu, świetnie ostrzy i zresztą mogę Wam pokazać jakiś ołówek może. Mam jakiś taki zniszczony. Zaraz zobaczymy. O. Tak on wygląda teraz. A tutaj możemy go naostrzyć.
I tak wygląda po naostrzeniu. Nie wiem, czy będzie widać. Rewelacja. To jest narzędzie, którego używam non-stop, ponieważ no, ołówki, no to jest wiadomo rzecz dla stolarza, czy dla każdego rzemieślnika to jest niezbędna. No i to musi być na co dzień w dobrej kondycji, dobrze naostrzone. Ja te ołówki, które mam, to już kiedyś o nich wspominałem, to są ołówki Stabilo. Super ołówki. One mają to takie wcięcia dla prawo lub leworęcznych nawet. Ja akurat z tego nie korzystam, ale, ale są. Nawet to się jakoś tam w rękach trzyma. Nawet nie wiem, które ja mam. Nie wiem. Chyba dla praworęcznych. Ale też miałem dla leworęcznych, ale to nie, no, to nie ma jakby znaczenia. Generalnie e, same ołówki też to jest ważna sprawa. Super się sprawdzają na wodzie, na deszczu, e, w warsztacie. Super ostre, wytrzymałe, nie kruszą się, nie łamią i tak dalej. To, to już jest e, jakby ostatnia rzecz, o której będę dzisiaj mówił. To miał być, miał być krótki film, nie wiem, czy wyjdzie krótki, czy długi. W każdym razie zrobiłem to, co chcieliście. Mam nadzieję, że więcej będzie komentarzy na temat tego, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Wydaje mi się, że następnym takim krótkim filmem będzie film o podstawowych dziesięciu, dziesięciu, może mniej, może więcej elektronarzędziach, które no, używam na co dzień. Także wydaje mi się, że wyczerpałem temat. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach pod filmem. Postaram się na nie odpowiedzieć, jak zawsze. Także tym razem dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć.